Co ty robisz? Popijasz leki nasenne alkoholem? Czy ty jesteś normalny? Ale o co ci chodzi? Przecież to nic takiego. Lekarz mi je przepisał, więc to musi być bezpieczne. Tak, ale miałeś brać je w ostateczności i na pewno nie mieszać ich z alkoholem. Czy ty chcesz się któregoś dnia nie obudzić? Ale o co ci chodzi? To co, mam nie spać? Chcesz, żebym przez cały dzień chodził zestresowany? Przecież to jest dla mojego dobra. Nie słuchasz mnie. Nie zmieniaj tematu. Mieszasz tabletki nasenne z alkoholem. Boże, jaki ty jesteś głupi. Przecież mnóstwo ludzi bierze leki nasenne. Dlaczego mi zabraniasz? Ty, słuchaj, a może ty jesteś niedospany? A może chcesz wziąć razem ze mną, co? Ale ja nie potrzebuję żadnych tabletek na sen. Ale będzie fajnie. No dawaj, zróbmy sobie taki relaksujący sen. Tobie tego potrzeba. Ale ja naprawdę nie potrzebuję brać żadnych tabletek. Masz problem z nimi i z alkoholem. Wiesz o tym, że powinieneś pójść do lekarza? Ale ja mam wszystko pod kontrolą. Odwal się ode mnie.